Nowy, potworny event wleciał na Case Dropa. Koszmarnie wysoka pula nagród, aż 30 tysięcy złotych. Weź udział w niesamowitych eventach. Sprawdź najnowszy halloweenowy event na casedrop.eu i skorzystaj z bonusu do wpłaty.
Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale. Dzisiejszy materiał zaczynamy troszkę inaczej, ponieważ wylosuję zwycięzcę wczorajszego filmu. I prawdopodobnie tak będę już robił na każdym filmie, dlatego najlepiej jakbyście od razu wbili na film, który się pojawia, zostawili lajka, komentarz, obejrzeli do końca, bo wtedy po prostu no będę wiedział, kto co robi. Tutaj jest link z poprzedniego filmu, 47 komentarzy, czyli od razu wbiliście po jednym dniu na Glocka. Klikamy Get YouTube Comments, 47 komentarzy, startujemy i zwycięzcą Glocka jest Big. Wyślij mi, mordeczko, że oglądałeś cały film. Ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Okej, jesteśmy już na Case Dropie. Standardowo zapraszam Was pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie aktualnie, widzowie, 30% wpłaty. Jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Cały czas trwa event Halloween, dlatego tym bardziej się opłaca, ponieważ jeszcze cukiereczki zbierajcie 2 dni do końca, a ja w dzisiejszym odcinku będę otwierał skrzyneczki youtuberów i tylko tymi skrzynkami się dzisiaj zajmujemy, tylko tymi za 5 dyszek. I to, co leci, lecimy na upgrader razy 5, czyli dzisiaj bardzo, bardzo ryzykowny odcinek, ale kto nie ryzykuje, szampana nie pije, a my dzisiaj chcemy go wypić, dlatego stóweczka, pierwsze dwie skrzyneczki Toma lecą i zobaczymy, co będzie w tych dwóch skrzyneczkach. No jest tragedia, jest tragedia, nie ma się co tutaj, widzowie, oszukiwać, bo jest 28 zł, płacimy stówę. Tak to nie powinno wyglądać, a ja chcę, żeby było dobrze i żeby ten profit był na każdym filmie, chociaż czasami się to nie udaje, wiadomo. No jest to strona gamblingowa, gdzie zawsze jest ryzyko. O kurczę, no tutaj jest tragedia, tutaj jest jeszcze <laughs> gorzej, mamy 14 zł. Dobrze, że później idę z tym na upgrade razy 5, bo może coś odda, a jakbym miał to wszystko zostawiać, to już bym był naprawdę grubo w plecy. Wydajemy cały dzisiaj balans, czyli 700 zł, aktualnie zostało 550. Dwie skrzyneczki Rudego i Rudy w miarę oddał. Zależy też, jakie stany broni, ale powinien być profit. Jest profit, bo jest field tested, jest StatTrak field tested, 220 zł. W końcu coś fajnego oddało. Jak na razie Rudy zdecydowanym liderem w tych skrzyneczkach. Jedziemy dalej. Forever, tym razem dwie takie. No jakby jakaś kostka poleciała, byłoby to naprawdę coś pięknego. Napiszcie w komentarzu, widzowie, czy odpowiada Wam takie losowanie właśnie na każdym filmie, czy wolicie na Discordzie. Też się zdecydowanie, zdecydowanie posłucham się Was, co Wam bardziej pasuje. A tutaj mam po raz kolejny profit, także gitarka. Na początku było słabo, teraz jest ok, tak może być. No i jedziemy jeszcze Anonymous, to już jest taka skrzyneczka Wiadomo, od byłego youtubera, ale dobra, no tutaj jak poleciał dwa flashbacki, to mnie zbytnio interesuje. To mnie zbytnio nie interesuje, oczywiście to chciałem powiedzieć. Dobra, mamy jeszcze 250, to otwórzmy sobie jeszcze po jednej. Akurat starczy 250. No i zobaczymy, co będzie tym razem. Jest AWP Mortis, czyli prawdopodobnie dwie dyszki w plecy jakoś. No, trzy dyszki w plecy, bo Factory New nawet ona jest 23 zł tylko warta. Jedziemy dalej bez przedłużania, Forever. Przed chwilą oddał, liczymy na to samo. Może jakaś kostka za 1000 zł, bądź rękawiczki, no byłoby to coś niesamowitego. No ale niestety jest SG, które kosztuje prawdopodobnie złotówkę, bądź nawet jeszcze mniej, <laughs> no właśnie złotówka w stanie Battle Scarred. No, o takie coś nie walczyłem, tak? O takie coś nie walczyłem, ale o lepszego skina też nie walczyłem, dlatego nie ma znaczenia. Dajcie widzowie łapę w górę, jak dotarliście do tego momentu, subskrybera, jeśli chcecie wygrać złote kody, standardowo musicie zostawić lajka, bo nie wiem, czy mówiłem w ogóle, w dzisiejszym odcinku do wygrania dwa złote kodziki w komentarzu. Na 30-50 lajków pojawią się po prostu no w komentarzu, nie? Jak wbijecie standardowo, standardzik, tylko oglądacie film do końca, lajkujcie, komentujcie, jedziemy dalej. Saju przed chwilą fajnie Rudy oddał. No Rudego skrzynka zdecydowanie najlepsza w dzisiejszym materiale. Ok, tutaj jest czwóreczka, zależy też w jakim ona będzie stanie. Jest w stanie well worn, czyli plecy. No i jeśli tutaj Tom nic nie odda, to naprawdę skrzynia Rudego zdecydowanie wygrała ten konkurs. Możecie napisać w komentarzu, czy Wam coś poleciało z takiej skrzynki. Mi na pewno kiedyś kostka poleciała, ale to no nie wiem, już nie pamiętam z jakiej skrzynki. Dobra, przejdźmy do tego, co mówiłem na starcie. Ile mamy pieniążków? Kop, kop, kop. Miałem 750 na starcie, a w tym momencie mam 575, czyli niestety stratę mamy, ale jeszcze przed tym wejdźmy sobie na Halloween i wrzućmy sobie znowu do kociołka Menelixa. Raz, 2, 4 i wrzucamy sobie cyk, cyk, cyk. Proszę tym razem o skina. No i mamy, dziękuję bardzo, jest skinek za 5 dyszek. O to właśnie chodziło, żeby troszkę ten budżet sobie podnieść, a my jedziemy. Zaznaczamy 4 itemki razy 5, tak jak mówiłem, lewa strona. No dzisiaj będzie albo duży profit, albo bardzo, bardzo duża strata, bo 700 zł będzie naprawdę bolało. Pierwszy niestety się nie udaje, było blisko, ale to nie jest to. Dobra, dwie dyszki, to już lecimy na stówkę, znowu lewa góra dajmy. Może tym razem się uda. No nie, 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 zdecydowanie, zdecydowanie za szybko kręci. I mamy środek, centralnie środek. Dobra, zaufam jeszcze raz lewej górze i dam lewą górę. 20% szans, dodamy sobie też Aziko, 23%.
No nie wierzę, no nie. I znowu jest, tym razem jest przeciwieństwo lewej góry. Kurczę, no, bo ten balans cały czas spada, a nie chce skończyć z niczym. Tak jak chyba każdy z Was by nie chciał. Dobra, lewa góra w końcu. Okej, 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 doleć, doleć, doleć. Let's go, let's go! W końcu musiało tą lewą górę dać i mamy kosę. Okej, już nie ma tragedii, ale chcemy więcej. Chcemy więcej. Digielek znowu leci na kosę i walnijmy go sobie tym razem lewo dół. Lewo dół, przeciwieństwo. I to też może wejść. Proszę, doleć. Doleć, doleć, doleć. Let's go! Drugi upgrade z rzędu. Na razy 5 siada. Okej, już mamy dwie kosy w ekwipunku. Polećmy sobie znowu na taki nóż i dajmy sobie prawo dół tym razem. Aj, to przeleci niestety, kurczę, kurczę, no byłoby to zbyt piękne, gdyby trzeci raz z rzędu się udało. Ile mamy w tym momencie w ekwipunku? Mamy 854 zł, co daje nam profit. O kurczę, i tego nie chciałbym zepsuć, ale tak jak się umówiliśmy, wszystko to wszystko. Walnijmy sobie te dwa itemki na takiego gucika i dajmy go sobie, widzowie, na prawą górę. Proszę. Good lore. Proszę, proszę, doleć. Let's go! Siedzi, siedzi trzeci upgrade na razy 5 i zobaczcie, ile już mam pieniążków, widzowie. 1100 zł z trzech itemów, a jeszcze te dwa zaznaczamy razem i jedziemy na StatTrak Bayonet Crimson Web i dajmy sobie prawo dół. Proszę, proszę, żeby to siadło. Nie, to już chyba niestety nie doleci. Kurczę, szkoda, ale i tak jest fajny profit. Najważniejsze, że udało się wyjść na plus. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, widzowie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.